Witamy dzisiaj w kawce. Jo, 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 jo. Witamy dzisiaj w kaweczce. Kaweczkę dla ciebie. Pijemy kawę rano, zawsze. Pobudza.
We can make it to the other side.
Obojętnie jaką. Jednej łyżki z dwóch. Nie za dużo, nie za mocno, ale musi być trochę. Pijmy kawę. Kaweczkę dla ciebie. Po kaweczce zawsze jest uśmiechnięty, bardziej nieśpiący i radośniejszy. Kaweczka dla ciebie. Z uśmiechem. Pijmy kawę, pijmy kawę, pijmy kawę. Zawsze rano. Na wieczór nie wolno. Tylko rano, obowiązkowo. Nie za dużo, nie za dużo.